Cześć, Krzysztof z tej strony, Turbo Auta z USA. Przyjechałem na aukcję Insurance Auto Auction, dokładnie lokacja Chicago North. Chciałem przygotować dla Was podobny film jak ostatnio z oględzin z Copartu, natomiast nie będzie to to samo. <laughs> Finalnie okazuje się tak, że we wtorek jest tutaj licytacja, odbywa się aukcja. Dziś akurat trafiłem na to, dzisiaj mamy piątek, przed weekendem. Trafiło się w ten sposób właśnie, że oni przygotowują wszystkie auta do ewentualnej sprzedaży, czyli wywożą je z parkingu na tę stronę, żeby w razie czego każdy mógł je potem bez problemu odebrać. No i ze względu na to, że jeżdżą tam non-stop dużymi takimi caterpillarami, jest to niebezpieczne dla ludzi postronnych. Powiedzieli, że no nie mogą mnie wpuścić, żebym przyszedł najlepiej we wtorek. To we wtorek wszystko będą mieli już ustawione i bez problemu będę mógł zrobić inspekcję czegokolwiek mi się podoba. Na tyle mili ludzie, że zapytali, co mi się podoba, to mi wyciągną to na zewnątrz. Dlatego właśnie czekam. Zamówiłem sobie czwórkę w cabrio w fabrycznym M-Packu, uderzoną przodem. Powiedzieli, żebym tylko poczekał kilka minut. Tak więc spodziewam się, że zaraz pojawi się nasza czwórka. Są to bardzo dalekie przedmieścia, tu gdzie tereny są już naprawdę tanie, gdzie mogli sobie pozwolić na tak duży parking. Widzicie tylko i wyłącznie, myślę, 50% tego, co oni posiadają. Druga część jest po tamtej stronie. Stąd przyjeżdżają wszystkie ciężarówki, troki, holowniki z autami po szkodach całkowitych. Tu jest tak zwana drop zona, czyli wszystkie świeże, nowe auta są tutaj przywożone, wpuszczane i tam jest dopiero robiona inspekcja, zdjęcia, sprawdzą, czy to odpala, czy nie odpala. Nie wiem, czy widzicie, w tym miejscu, tam daleko, stoi taki wózek. Zazwyczaj na takich wózkach mają akumulatory dodatkowe, folie, taśmy, tego typu rzeczy. Myślę, że podejdę na drugą stronę, zobaczymy, może akurat już jest tam nasza czwórka. W taki właśnie sposób auta są ładowane.
W taki właśnie sposób auta są rozwożone przez takie lokalne holowniki. Oni biorą na siebie 3 sztuki. Czasami są jeszcze zabudowy, które biorą jedną sztukę na dach. Tu generalnie, jeżeli macie ochotę, możecie zadzwonić do Insurance Auto Auction. Nasi kierowcy tak robią, żeby wasz samochód został już na przykład wyrzucony. Zajeżdżacie tutaj, nie marnujecie czasu, nie czekacie. Auto jest zapłacone, dziś odbieracie. Oni są w stanie je wam na zewnątrz wyrzucić. Z wózkowym trzeba umieć rozmawiać. Kierowca podszedł i mówi do niego: hej boss, <laughs> ustaw mi tak i tak. I już sprawa jest załatwiona. Zawsze trzeba na pozytywnie. Wózkowy na pewno czuje się doceniony. W identyczny sposób ściągamy wasze auta z każdego miejsca w Stanach Zjednoczonych. Lokalizacja nie ma dla nas kompletnie żadnego znaczenia. Jeżeli stoi to gdzieś blisko przy porcie, wyślemy do portu, czy to będzie to Miami, Nowy Jork, czy po drugiej stronie nawet Los Angeles. Houston osobiście nie polecam, bardzo słabo tam to działa wszystko. I oto przed wami bohaterka naszego odcinka. Czwórka w fabrycznym M-Paku w kabriolecie. Thank you! Tak jak sami widzieliście, nie było to takie straszne. Przed wami 2014 rok, BMW 4, oznaczenie silnika 28i, czyli jest to dwulitrówka, dodatkowo X-Drive, czyli czteronapędowa. Co wyjątkowego jest w tej konkretnej wersji? Jest to kabriolet, fabryczny M-pakiet, całe poduszki i pełne lampy LEDowe, jeżeli chodzi o przód. Można sobie śmiało powiedzieć, że dzięki temu twardemu dachowi jest to auto całoroczne.
Zwróćcie uwagę, jak pick-upy potrafią przewozić tutaj samochody. Mają taki hydrauliczny chwytak, który wjeżdża pod auto, otwiera na końcu takie metalowe zabezpieczenia. Zaraz to zobaczycie z tyłu. I teraz do góry. Troszeczkę nawet przysiad. F250, tak więc już naprawdę taki twardy samochód, jeżeli chodzi o pracę. Omówmy sobie szkodę na tym konkretnym egzemplarzu. Osoby, które miały do czynienia z trójką bądź czwórką, składały takie auta, nie będą wcale zaskoczone. Domniemuję, że auto w ostatniej chwili troszeczkę zanurkowało, ktoś dał po hamulcach. Tak naprawdę belka wzięła na sobie bardzo małą siłę uderzenia. Wszystko poszło powyżej. Pianka, zobaczcie, tutaj jest tak naprawdę nienaruszona. No i zaczyna się impreza. Tak ten samochód stoi. Największa szkoda z punktu widzenia osoby, która ma to naprawiać, to są fartuchy, oba. Jeden, jak i drugi. Lewy znacząco mniej. Myślę, że można go spróbować uratować. Natomiast prawy na 100% idzie do wycięcia, przynajmniej w tym miejscu, na tym łączeniu. Na pewno tę część trzeba będzie również podklepać. Tak jak widzicie, zrobiła się tutaj fałdka. Tu mamy win. Tak więc bardzo ważna kwestia. Ten kawałek zostaje, wymieniamy tylko i wyłącznie tę część. To wszystko wygląda na pewno tragicznie i dramatycznie. Natomiast wjeżdżamy tutaj z kompletnym nowym pasem przednim, z chłodnicami, wentylatorami, różnego rodzaju rurki, plastiki, lampy. Lampy, bardzo ważna kwestia. Są to lampy w pełni LEDowe. Z tej lampy moduły może uda się uratować. Dlaczego może? Równie dobrze mogła tam dostać się woda i może być już po wszystkim. Tu mamy taką rozsypkę, że te moduły na pewno będą tutaj potrzebne. Pod spodem chłodniczka, dodatkowa chłodniczka Sport Package i M-Pakiet mają tutaj właśnie w tym miejscu tą chłodniczkę. Kolejna kwestia, obudowa silnika wygląda na cało, po prostu prawdopodobnie ktoś tutaj to zdejmował, zaglądał, sprawdzał. Sprawdźmy też troszeczkę, co tu jest grane. Zobaczcie tak na szybko. Wygląda na to, że tak naprawdę uderzenie nie doszło do silnika. Pomiażdżyło tutaj troszeczkę rurki dolotowe. Ta rurka dalej idzie do turbiny, jest dosyć droga. Paski, zobaczcie, pasek jest tutaj tak naprawdę nienaruszony, tak więc to jest plus. Źle to wygląda, natomiast sporo części po prostu. Co powinniście wiedzieć? BMW się bardzo prosto składa, jak klocki Lego. Jest to moja ulubiona marka, jeżeli chodzi o naprawę. Wszystko jest dostępne w katalogach, po numerach, jesteście w stanie wszystko kupić. Dużo części bierze się z ASO, naprawdę. Te części nie są aż tak drogie, jak niektórzy z Was mogliby się spodziewać.
Są takie małe niuanse. Tutaj trzeba by to sprawdzić po winie, czyli czy jest to silnik N20, czy też N26. Nie będziemy wchodzić tutaj w spory tak naprawdę na temat kultury tego silnika, na temat awaryjności, rozrządu ani pompy. Kiedyś może to jeszcze poruszymy. Wchodzimy tutaj na temat składania tego samochodu, czyli N26 jest to SULEV, Super Ultra Low Emission Vehicle. To jest ten skrót. Często nie wiecie, o co chodzi. Sulev ma inną chłodnicę wody, która ma na sobie tutaj dodatkowy taki czujnik. Pierwsza jest chłodnica klimatyzacji, tak więc jej nie zobaczymy tam nawet. Ta chłodnica pod Sulev kosztuje 1500 zł. Zwykłą chłodnicę do N20 jesteście w stanie kupić w zamienniku już za 350 zł. Są takie niuanse, powinniście o tym wiedzieć. Oczywiście ja zawsze podpowiadam, jeżeli ktoś kupuje z nami auto. Wejdźmy na chwilę jeszcze do środka. Olbrzymi plus, czyli całe poduszki. Jest brudno, tak jak widzicie, tutaj podłoże jest jakie jest i to, co jest na zewnątrz, jest tu w środku. Najprawdopodobniej inne osoby tutaj też były i oglądało te auty przed aukcją. BMW, Chicago, generalnie bardzo dużo Polaków licytuje te samochody. Polacy, Ukraińcy, Rosjanie, jak najbardziej. To są również ich fury. Licytacja tego samochodu jest, jak mniemam, w środę. Bardzo ładne auto, 58 tysięcy mil. Oczywiście do mycia, do prania na sam koniec. Fabryczny M-pakiet, czyli bardzo ładna. Tak jak widzicie, auto odpala. Zgaszę już ją. Kluczyk jest jeden. Nie ma żadnych książek. Oczywiście dodatkowy przycisk do otwierania twardego dachu. Co osobiście mi się bardzo podoba. Duża nawigacja, to co mówiłem wcześniej, okrągła poduszka, nowa kierownica M-pakietowa, czarny sufit, czarne wykończenie. Ubolewam troszeczkę, że nie mam tutaj Harman Kardon Audio, ale nie można mieć wszystkiego. Zobaczymy, za ile to zejdzie. To by było na tyle. Zbieram się do domu, koniec pracy na dziś. Pozostaje obróbka filmu. Na pewno będę chciał tutaj wrócić, żeby zrobić takie pełne oględziny jak ostatnio na Coparcie. Tak więc trzymajcie kciuki, dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie, prześlijcie dalej, wbijajcie na nasz profil facebookowy, codziennie nowe posty. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej!